Zadanie 21. Na okręgu w środku S wybrano takie punkty A, B i C i podano konkretne kąty. I musimy obliczyć miarę kąta ABC. No dobra, czyli gdzie ten kąt ABC mi mieszka? Kąt ABC mieszka mi tu, czyli to na różowo muszę obliczyć. I tak, ten kąt na różowo jest kątem pisanym, a tutaj jest kąt środkowy, który jest powiązany z tym. Czyli nazwijmy to alfa, ten kąt nazwijmy sobie beta. I co my wiemy? Że alfa równa się 2 bety. No i dobra, to teraz musimy wyliczyć ten kąt nasz alfa. Alfa równa się 360 stopni minus 124 stopnie minus 92 stopnie. Skąd ja to wzięłam? No bo tu mamy kąt pełny, który ma miarę 360 stopni, więc te wszystkie kąty dodane do siebie muszą mi dać 360 stopni, tak? Czyli moja alfa plus 124 stopnie plus 92 stopnie ma mi dać 360 stopni, to skoro chcę alfę wyliczyć, to od 360 stopni muszę odjąć to. Stąd się wziął ten zapis. No to przeklikajmy, otrzymujemy 144 stopnie. Korzystając z tego, 144 stopnie równa się 2 beta, dzielimy na 2, czyli beta równa się 72 stopnie. To wszystko. Podlinkuję Tobie taką playlistę z kątami w okręgu, jeśli masz z tymi zadaniami problem. Tam są wszystkie zadania maturalne związane z kątami w okręgu. Także możesz tam zażyć tą wiedzę śmiało, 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 śmiało. I dzięki, jeśli nie subskrybujesz, to subskrybuj. Jeśli nie chcesz subskrybować, to nie subskrybuj. Subskrybuj. Dobra, pa.